Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek na serii Hof Bergmann. Na tej serii wiadomo, gramy na mapie Hof Bergmann. Aktualna wersja to 1.007. Nic się w tym temacie jeszcze nie zmieniło i przez bardzo długi czas się na pewno nie zmieni. Jeżeli ktoś nie grał jeszcze na tej mapce, a chciałby pobrać sobie tą mapkę, no to oczywiście w opisie znajdzie link. Dzięki temu linkowi będzie mógł pobrać mapkę, bo znaczy ten link jest w sumie do strony, z której pobierzecie sobie tą mapkę. Dobra, elegancko. Zaraz wam pokażę, jakie FPS-y mam. Widzicie, jak mi spadają tu FPS-y? Aktualnie tutaj na terenie młynu jest prawie 100 worków i to powoli zaczyna to lagować, nie? No to wiadomo, to jest Hof Bergmann, tak więc takie rzeczy. No tutaj to jest w ogóle masakra. W poprzednim odcinku zastanawiałem się, co zrobić z tymi platformami. Wymyśliłem sobie, wezmę, poukładam te worki i wywiozę do piekarni. Chciałem je sprzedać tą mąkę w piekarni, przy czym to nie jest najlepszy interes. Słaby to jest interes, szczerze mówiąc. No i w sumie nie sprzedałem tego, bo do piekarni to trzeba w nocy to zawieźć, bo ona jest otwarta chyba od godziny 12 do 4 tylko w nocy i tak to nie można sprzedać, nie? No ja sobie to poukładałem te worki. Chciałem już wyjeżdżać ciągnikiem, patrzę, brama zamknięta. Okazało się, że ten młyn działa tylko do 22, no i brama się tutaj zamyka, nie można wyjechać, tak więc co? Przyjechałem dzisiaj z rana, ale też w międzyczasie zmieniłem trochę pomysł na to, bo ja byłem w nocy sprawdzić w piekarni, rzeczywiście ona tam działa, tylko że ja tam bym chyba nie miał szans wjechać z tymi przyczepami. No i dobrze, że nie pojechałem ten nocy tam, bo bym tylko, bo to daleko trzeba jechać i pewnie bym musiał ręcznie to rozładowywać, klnąłbym, a później i tak to nie jest najlepszy biznes, tak więc no zobaczymy. Podejrzewam, że z dużej części tej mąki trzeba będzie zrobić chleb, bo w przeciwnym przypadku nie będzie to najlepszy interes. Tutaj tak naprawdę jak zmieliłem te żyto, no to o 10% więcej niż zarobię, niźli, znaczy przychód będzie o 10% więcej niż same zboże. Tak to nie jest aż taki fajny interes, bo wystarczyło to wysuszyć i widzieliście chyba w poprzednim odcinku pokazywałem te suszenie, już nie pamiętam, w którym to odcinku było. No to tam mógłbym sprzedawać za no ponad 1000 euro za tonę, nie? A tak to mąkę będę sprzedawał tutaj po chyba 500, 600. No nie wiem, w każdym razie 100 euro więcej niż za zboże po prostu. Nieprzemielone, nie? Tak więc no to nie jest najlepszy teraz. No oczywiście można z tego robić chleb, tylko że to powoduje, że tutaj jeszcze dodatkowej roboty trochę będzie. No zimową porą to takie rzeczy mogę robić. No ale Nie powiezło mi tak. Tak więc trochę to laguje. Lecimy chyba najpierw zawiozę to i wrzucę to do tego. Tu jeszcze zobaczcie, ile mam. Tutaj też te worki, to jest tak... Tutaj jest tak, że to jest tak ładnie poukładane, to jest jako dekoracja. Ale ja sobie tutaj worki podukładałem, zobaczcie, ja mogę to podnosić. Są jeszcze moje worki, tutaj jeszcze tych worków trochę zostało, tak więc... No jest tego jeszcze dosyć dużo, tak więc... No zobaczymy. Chyba tutaj więcej nie będę wrzucał. Takie burty teraz tutaj nadstawki są jeszcze. Dzięki temu mogę trochę tych więcej worków wozić, ale rzeczywiście na tą platformę to wchodzi tutaj tego mnóstwo. No naprawdę. I to w sumie fajnie się układa. Ja wiem, czy tak mocno laguje to? No zobaczcie, nawet nie. 60 FPS-ów, no to jak na Hof Bergmann jeszcze taką hałdę worków, no to naprawdę jest nieźle. Tutaj mi laguje, ale to nie wiem od czego. To chyba od tego Cześka, co jeszcze ma laptopa z 17. Ktoś zauważył w komentarzu, że jest Farming Simulator 17 i się zapytał, dlaczego jest Farming Simulator 17. Nie, bo chyba powiedział, że 19 to kotlet odgrzewany i nie będzie kupował i dalej w 17 łupie. Nie wie, co traci. Dobra, jadę sobie do domu z tym, no tym, to nie wiem, co tam zrobię. Chyba połowę sprzedać muszę, a połowę na tych przyczepach, no to wiecie co, ja chyba do stodoły wstawię, bo tak naprawdę to nie laguje, jak jest spięte, tak mi się wydaje, nie? Ja myślałem, że to laguje, ale to chyba laguje ten młyn, tak mi się wydaje. Nie jestem do końca pewien. A ile tu mam tych worków? 3, 8, 11, 13. A ten magazyn tam, gdzie mam ten piec chlebowy, to ile on? Chyba 18. No dobra, to chyba w takim układzie zrobimy tak. To sobie wrzucimy tam, gdzie jest ten piec. No i zimową porą, znaczy już jest zima, ale no jeszcze śniegu nie ma. Tak więc jeszcze śniegu nie ma, no to tutaj w miarę jeszcze jeździmy, bo jak później tutaj śnieg napada, to już nie będzie fajnie i... Czy, nie wiem, w ogóle tutaj trzeba będzie odśnieżać? Nie, tutaj... Nie wiem, czy tutaj są maski? A, co się przejmujesz, Anton? Odśnieży się jak trzeba. Ale nie, tutaj chyba to wszystko działa. Chociaż efekty sezonowe tak słabo są na tej mapie to ogarnięte, to trzeba przyznać, że trochę wstyd, nie? Ale dobra. Jak gdyby się nie czepiam, bo inne rzeczy są fajne, tak więc luz. Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj.
Młyn? Aha, nie młyn, tylko tak. Aha, bo tutaj wyciągałem fenda. Co jest z tymi drzwiami, nie? Tutaj. I dalej to jest, tak dalej to leży? Trzeba będzie jakoś spakować. Napisaliście mi w komentarzu, że to luzem nie można wrzucać do pieca. No dobra. Zobaczymy. Ciekawe, czy jak ja podjadę, to automatycznie mi chwyci te worki. Czy też ja będę musiał ręcznie jakoś to wrzucać? Ręcznie to mi się już nie chce, bo ja mówię, dzień wcześniej tutaj te przyczepy. Chociaż tak naprawdę aż byłem zdziwiony, że tak fajnie się to układa, nie? Te worki się dobrze tak układają, tak więc jest elegancko. Dobra. L, L. Trzeba będzie ściągać, to tu się wrzuca? A nie, to chyba na tą paletę się wrzuca, tak? Ciekawe, czy to się samo jakoś wyładuje, czy też nie. O, dobra. Elegancko. No ale przyczepą to i tak będę musiał tu wjechać. Tak więc... Zobaczymy. Zobaczymy. Czy to jest w ogóle dużo tego? Już nie pamiętam, jak to było. Ile tutaj tego mam? Jeden worek to jest 250, to jest 750 kilogramów. Dużo będzie tego. No ale zimową porą można robić ten chleb. Na chlebie trzeba będzie odbić. Nie będę sprzedawał tej mąki. Znaczy sprzedam jedną przyczepę, bo mi przyczepa jest potrzebna. Tak naprawdę ta platforma okazuje się. Chociaż teraz mógłbym tą mniejszą wykorzystać. Zacząłem robić masło. W sumie to nawet mógłbym chyba pojechać po te masło teraz. Tak mam tą przyczepkę. Elegancko. Dobra. Ciekawe, nie no, będę musiał tam wejść. O. Pyk. Ta, elegancko. I trzeba w sumie, trzeba by ten ser sprzedać. Ile mam pieniędzy? 41 tysięcy. Teraz jestem też na etapie naprawiania wszystkich maszyn. Wszystko, co tutaj gdzieś coś przestawiam, to od razu naprawiam. Nie maluję, bo widzicie, on jest poobijany, ale on jest chyba naprawiony. O, on też jest naprawiony. Tak więc tych pieniędzy trochę mi ubywa. No i teraz już nie mam tych koni tak za bardzo, a trzeba odsetki dosyć wysokie, chyba 3000 dziennie płacę za te odsetki. No wzięło się kredyty, no to trzeba. I w sumie tak mi się wydawało, tak zawsze mówię, te odsetki to nic. Ale jak przeliczysz je, że mam 3000 tam dziennie i przeliczycie to przez sezony 36, no to wyjdzie 100 tysięcy euro rocznie trzeba. To są naprawdę, to trzeba będzie jednak to zaraz zacząć spłacać, bo to jednak są duże pieniądze. 100 tysięcy? Panie, to ja bym miał tutaj dobry ciągnik. Taki, wiecie, do remontu. <laughs> Dobra. Jest masełko. Tu jeszcze chyba zrobione. A, zacząłem robić te masło, bo tego mleka mam tak dużo, że ser sam nie ogarnia, tak więc... Ale teraz tutaj sobie jednak chodzę po tym gospodarstwie. I to też miałem wywieźć w sumie do tego, do piekarni, bo to też miałem. Ale to do piekarni sobie kiedyś indziej pojedziemy, pokażę wam tą lokalizację. Kiedyś na pewno w przyszłości pojedziemy sobie tam do tej piekarni, czegoż by nie. Fajny punkt sprzedaży, lubię takie charakterystyczne punkty sprzedaży, jak tutaj są na tej mapie. To w sumie rzadkość, nie? I one mają jakiś taki klimat i też dobrze są dobrane te produkty, nie? Bo w piekarni to ja mogę sprzedać co? Mleko, masło, mogę sprzedać oczywiście mąkę. Nie pamiętam już, to tam chyba ze dwie rzeczy jeszcze dodatkowo mogę tam opchnąć. Jeszcze chyba sera nie mogę. Nie wiem co tam. Jest kilka rzeczy do opchnięcia, które można by elegancko leci. A tutaj nie wiem czy ma... O, mam beczkę. No i świetnie, od razu beczkę sobie zatankuję. Znaczy tankuję w tym sensie, że naleję sobie tutaj mleko i niech się dzieje co ma się dziać, nie? Ciekawe, czy już mogę nalać, nie, bo tam jeszcze jest masło, nie? Mogę już nalać, ale nie, boję mi się, że przestanie mi się uzupełniać to. Pyk. Zabiorę sobie. Mam te baryłki. Pyk. Fajne, że jest ta przyczepka, ale teraz właśnie jak widzę te worki, a będzie więcej takich bajerów, to się... No tutaj tak naprawdę, jeżeli chodzi o sprzęt, to jestem mocno w plecy. Tak więc dużo, ale będą na pewno duże pieniądze. Na pewno. Aha, właśnie te nasiona, które... Nie, czy w poprzednim odcinku suszyłem? Tak, w poprzednim odcinku suszyłem. To już są gotowe, wysuszone. Łącznie 30 tysięcy litrów wysuszonych nasion. Tak więc elegancko, fajnie się to, bo to będzie duże pieniądze są. To już jest w tym momencie 30 tysięcy. W tańszej wersji opcji to jest 30 tysięcy euro. A jeżeli je spakuję, te nasiona, no to będzie jeszcze więcej zarobię, bo tam chyba 1000 ileś tam. Dobra, włączymy sobie. A niech się kręci, robi te masło. Jeszcze zobaczyć, czy pojadę po ten ser. Tutaj też ten ser mógłbym wziąć. I tu chyba sprzedam siebie na gospodarstwie. Nigdzie nie będę jeździł. Zresztą zaraz zobaczę, jak są te ceny. Nie wydaje mi się, żeby gdzieś tam były wysokie w miarę. Gdzie jest masło? To jest masło, tak? A nie, tutaj po 1200 są. A u mnie w sklepie?
Też jest, nie, to w piekarni. 1200. 1150, ale wiecie co? Nie. A w sumie pojadę też. W sumie pojadę też i sprzedam. Zobaczcie, ile sera mam też. Ser fajnie się trzaska tutaj. Duże pieniądze na tym serze można. Cisnę tutaj na maksa z tym serem. Tutaj się są coś wyprodukowało. Wezmę sobie jeden krążek. Później przyjadę po resztę. Albo niech się nazbiera. Pyk. Zamykamy. W ogóle tutaj zobaczymy jeszcze. Czy tu chyba mleka dowieść? Enzymów brak. Uuu, panie. To od razu jak tutaj jestem. Te enzymy. Tych enzymów jest jeszcze dużo, to jest spoko. Bierzemy tak. Bierze tutaj, naleje się. O, jest. No i z powrotem wrzucimy. No i tu się niech kręci, niech się produkuje, a my jedziemy do sklepu tutaj na gospodarstwo. Nawet nie trzeba, fajnie, nawet nie trzeba tego pasami spinać, bo to elegancko. A, albo lepiej zepnę, <laughs> bo mi wyskoczy. Tak więc... Aha, no i kukurydza, ale kukurydza to jutro będzie sprzedawana. Najwyższa cena, bo z kukurydzy to mógłbym karmić kury tak naprawdę. A pszenicę, którą mam na karmę dla kur, przerobić na nasiona i bym zarobił, ale to już mam. Nie będę już tam kombinował, już mam jakiś tam plan w głowie, to już... Dobra, tą kukurydzę, chociaż ja wiem, zaraz zobaczymy, jaka kukurydza, jaka jest cena jej. Trochę maławo jest. Tyle tylko, że może młoto będę miał z tego, bo ja to mogę... Pomyślę jeszcze. Pomyślę. Dobra, to jeszcze opchniemy i z powrotem gnam po tamtą mąkę, tylko nie wiem, jakie to połowę podejrzewam, że sprzedam, tak mi się wydaje, a połowę to gdzieś trzeba będzie skitrać. Bo już nie będę robił żadnej mąki. Czyli tą jedną przyczepę, tą jedną platformę, no to gdzieś będę musiał schować. Najprawdopodobniej, już wiem, najprawdopodobniej gdzie. Nie no, tu jeszcze trochę tych worków zostało, to w sumie okej. Dobra, tak więc jedna przyczepa leci na sprzedaż, a drugą chyba tam koło suszarni postawię sobie. Niech sobie stoi. Tak będzie, bo jedna platforma mi potrzebna, bo trzeba będzie nawozy chyba robić już za chwilę. Ile mam pieniędzy? 43. Sprzedam tą mąkę. Nie wiem, ile tych pieniędzy za tą mąkę dostanę. A ten paleciak kradziony, on tutaj zostaje. W ogóle nie jestem do końca pewien, że na tej wersji mapy ten w ogóle paleciak, on jest jako startowa maszyna tutaj na tym poziomie, bo przecież teraz nie robione są te big bagi, no to w sumie to nie jest potrzebny. Ale jak tak Jak go skitrałem, to już niech tak zostanie. Nie jestem do końca pewien, bo to wiecie, jak przenosi się ten save, to <laughs> różnie to było. Dobra, lecim. Odpalamy. W ogóle tutaj ciekawe... No, będzie tutaj ciężko. Ciężko, bo tu jest jednak tej mąki jest troszkę. Tutaj... No ile to może? Ale fajnie, fajnie to wygląda. A ja chciałem to w nocy jechać z tym. Nie, no ja w piekarni to ja bym się chyba tam nie wyrobił. Tam jest dosyć ciasnawo. Worki mi się tak jakoś poprzesuwały. Ale się powoli zbiera ten Deutz. To jest jednak ciężar. Tutaj widać opór od razu. Elegancko. Trzeba się pozbyć tych worków, bo no za dużo jest to. A i platforma mi jest potrzebna. Czyli tak, co dzisiaj jest? Jest wczesna zima. Jeszcze, zobaczcie, jeszcze śnieg, jeszcze ten, śniegu nie ma, ale nie ma jeszcze tego mrozu takiego. Znaczy ziemia jeszcze nie jest zmrożona. A więc spoko. O, tutaj, 43,50 to ja się nie rozpędzę tutaj. Nie ma bata. Tak więc sobie właśnie planuję, co by tutaj zrobić. Kukurydzę będziemy następnego dnia sprzedawali. Może by... Ale nie, to dzisiaj, w dzisiejszym odcinku już tego nie ogarnę, bo to za dużo by byłoby. A to już w następnym odcinku pomyślimy, co z tym zrobić. Dzisiaj to jeszcze tak, podjadę. Jedną przyczepę, tak jak mówiłem, zrzucę na tutaj za chwilę koło suszarni. Koło suszarni. Jeszcze tam zobaczę, czy tam butle trzeba nie będzie. No bo będę jechał, czy ja tam pojadę, gdzie ja będę? O, to może butle trzeba będzie kupić. Po drodze bym kupił. Nie wiem, tak dużo będę suszył jeszcze? No chyba to suszenie jest całkiem niezłe. Na tym można nieźle zarobić, a dużo się człowiek nie narobi. Ta suszarnia dobra rzecz jest. Zaraz zobaczę. Tutaj jak to wygląda. Pyk, pyk, pyk. Ile tego zostało? A, trochę jeszcze tutaj jest. Zobaczcie, ziarna wysuszone. 30 tysięcy litrów. To się powoli suszy. No tak jak mówiłem, to wydajność... Chociaż nie, to jest dosyć duża wydajność. 4000 chyba, albo coś w ten deseń. To jest dosyć duża wydajność. No i co jest fajne, że tutaj wysypiesz i no nie przejmuję się, no przez noc ci się to wyschnie i elegancko mam 30 tysięcy litrów. O, tutaj chyba teraz jest 10%? 100%. A, że 100%, dobra. Bo ja myślałem, że tu wilgotność jest, a to chyba Chyba poziom był. A, tutaj też jest elegancko pokazane, że po jednej stronie jest suche, po prawej stronie to jest pełne, a po lewej to jest tutaj poziom. Tak, elegancko, to naprawdę fajnie. Bardzo mi się... Lubię takie smaczki. To elegancko tu wygląda. No to... Nie wiem, czy jeszcze jedną butlę kupować? Chyba będę kupował już w takim układzie. Tylko to... Ciekaw jestem, czy tutaj w silosie można ten... Ale to nie mam przyczepy. A, to sobie później sprawdzę, bo wziąłbym te nasiona suche, wrzucił tam do silosu. Na pewno będę mógł do tego metalowego silosu chyba wrzucić. Się wydaje. A może to sprzedać? Nie, sprzedać to mogę w każdym momencie. Dobra, odczepimy sobie drugą przyczepę. Tak, drugą. Tutaj tak, otworzymy i tutaj postawię sobie. O, tutaj planowałem nasiona, ale na nasiona to ja mam specjalny magazyn, nie? Więc nie wiem, czy te nasiona tutaj będą stały. Zobaczymy jeszcze. Pomyślimy. Kurczę, teraz nie wiem, czy to cofnę z tym. Ale się tu będę męczył teraz, żeby to cofnąć. O, czy się mi to uda? Chociaż z drugiej strony przyczepa jest mocno obciążona, to ona wtedy ładnie się prowadzi tak w miarę, nie? Dobra, nie no, powinienem cofnąć. Elegancko, zobaczcie, ładnie się toczy, to jest dobra przyczepa tam, dobra platforma, nie? Nieraz takie dziadowskie przyczepy mają jakieś dziwne te dyszle takiej długości dziwnej, że się ciężko tym cofa. Tutaj proszę bardzo. Elegancko cofniemy, dobra. Niech sobie tutaj na razie stoi. Z tego, to ja, z tej mąki to chleb będzie. Ja go będę... No, nie wiem, czy wszystko to będzie zużyte, ale część na pewno zużyjemy. Zobaczymy, jak z tym chlebem będzie. Na razie to jeszcze mam inne rzeczy do ogarnięcia, nie? Jak śnieg spadnie i już nie będziemy za dużo jeździli, bo nie będzie mi się chciało odśnieżać. Nie wiem, jak tutaj czy trzeba będzie odśnieżać, czy nie. To zobaczymy. Aha, jeszcze jedną rzecz, bo to jest następny dzień i chciałem sprawdzić. Powinno według moich obliczeń gdzieś około 30% być tutaj ten fermentacja, tak? A, dobrze mówię, czyli 3 dni całe przejście. No to poczekamy sobie jeszcze. Spoko. To jeszcze kilka rzeczy możemy sobie zrobić, posprzedajemy, co mamy posprzedawać i będzie gicio. Dobra, tak więc lecę. A w ogóle gdzie ja to sprzedam? Hej, hej, poczekajcie, bo gdzie ja to pojadę teraz z tym, nie? Mąkę, gdzie ja mogę mąkę sprzedać? Chyba w tym sklepie... Tak, już wiem. W tym wiejskim. I w sumie to było idealnie, mam nadzieję, że to jest.
Gdzie jest ta mąka? Znaczy mąkę mogę w dużej ilości miejsca sprzedawać. U tych rodzin. No ale to zobaczcie, to się nie opłaca. Żyto normalnie bym sprzedawał po tyle, nie? A jak mąkę to tyle. No jak chleb, no to się bardziej opłaca. Ale gdybym te żyto przerobił na te nasiona, nie? Bo można. Patrzcie, jaka jest cena tutaj, jak są w big bagach, a jak luzem to 1000. No i to praktycznie zero roboty, tyle tylko, że butlę sobie puścisz, kupisz i ładnie ci wysuszy. To jest dobry, dobry pieniądz, łatwy pieniądz. Tak wyrażę. Aha, ale dobra, gdzie jest ta piekarnia? No to w piekarni, ale do piekarni nie pojadę, zresztą cena tam spadła. Sklep ogrodniczy nie. Sklep gospodarstwa, czyli to u mnie, ale to będę musiał targać. Nie, no tych worków to tam się nanoszę. Jest tam... Dobra, ten do tego sklepu wiejskiego. Dobra, czyli tam. Dobrze. Lecimy sobie do sklepu wiejskiego i w sumie dobre, bo z powrotem to ja chyba coś sobie wezmę. Mam platformę? Dobra. Okej. Jeszcze zobaczymy, ile pieniędzy zarobimy. W sumie jest początek dnia, to można by tutaj zacząć różne ciekawe rzeczy robić, nie? Bo sprzedawać, to te nasiona. Te nasiona to nie mają ten, jeżeli chodzi o... To nie ma żadnych dużych różnic w cenie. To mogę w każdym momencie sprzedać, a kukurydzę będę sprzedawał jutro. Pozostałe rzeczy... No nasiona mógłbym też robić. Właśnie. Ona też... To bym rubin musiał kupić. Musiałbym kupić rubin. No dobrze, będę koło sklepu jechał, to wtedy zdecyduję. Zresztą rozładuję sobie, zobaczymy, ile dostanę kasy za to. I później zdecyduję, co będę kupował. Ale to już na pewno w następnym odcinku będę robił, bo już tutaj nie chcę robić, żeby te odcinki były takie długie, nie? Więc to sobie tutaj po prostu pojedziemy, sprzedamy i chyba skończymy. Ja cię, zobaczcie, i z jedną przyczepką ledwie co podciągnie. Nieźle. To jest jednak waży trochę. To niby tutaj te worki ładnie leżą. O, niby leżą, leżą. Jak kurczę poukładałem, o, bo ja tu po ciemku układałem, to już teraz się tak patrzę, jak tutaj jest, ale jest tak z poziomu ziemi, to mi się wydawało, że elegancko wygląda ten układanie. Ale to wiecie, czasami jest jak ładnie sobie poukładasz coś i tak się bałem, wiecie co, autentycznie bałem się, że jak zasejwuję, wiecie jak to jest, nie? Zasejwujesz i później jak wejdziesz do gry, to później ci się to rozwali, nie? Tak sobie myślałem, a to wiecie, w nocy robiłem i tak mówię, nie, to teraz zacznę nagrywać. Ale byłem zmęczony już normalnie, zacząłem niby nagrywać, ale miałem taki słaby głos, że No, mikrofon nie chciał mnie wyłapywać, <laughs> autentycznie, tak po cichu mówiłem. Zmęczony byłem po prostu, mówię, nie, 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 zaryzykuję i... No i w sumie okazało się, że fajnie, że no te worki są, one się trochę przemieściły, podejrzewam, tam troszeczkę, ale nie aż tak bardzo. Dobra, to jest jakiś następny Czesław. Ja na nich wszystkich mówię Cześki. Sprzedajemy? Dobra, sprzedaje się. No i elegancko. I właśnie o to chodzi, żeby ja tam nie musiał... Znaczy, chodzi o to, żebym ja nie musiał chodzić, nie? Ale to się będzie długo sprzedawało chyba. Chociaż nie. No i pieniądz z tego jakiś tam będzie, nie? Z każdego dnia, każdym dniu będzie trochę więcej tej kasy dochodziło. A już tutaj mam plany, no. Przydałaby mi się też furgonetka. Oczywiście mogę też przywłaszczyć sobie tą furgonetkę, która jest u tego. <laughs> U rzeźnika, nie? Ale no, chciałbym mieć swoją, nie? Ej, już tyle tylko? Trzeba to będzie jakoś cofnąć bardziej, bliżej Czesława chyba. Czesiek, pobieraj. Pobieraj, pobieraj, bo wiesz. No, jak będzie tako... Chociaż ja wiem. Ile tutaj tego dużo nie dostaniemy za... Czekajcie, ja to sobie mogę skalkulować. 4 worki za 4 worki to będzie 1000, to 500, tak? Czyli tutaj. No to 1000 na dole. To z drugiej strony następny 1000, 2000. Nie, może jakieś 4000 albo 5000. To nie jest dużo, nie jest dużo. Powiem wam, że... No dobra, ale spróbowałem, dużo jest tego. Jeszcze też sprzedaję. Dużo tego jest. No ale mogłem tylko i wyłącznie zrobić mąkę tylko i wyłącznie na potrzeby mojego pieca, czyli moich wypieków. No ale tutaj trochę sprzedamy jednak. Nie, to ja będę musiał chyba wrzucać jednak, bo coś tutaj... Chyba muszę blisko Czesława podjechać. Wrażenie. Albo gdzieś w dziwnym miejscu jest ten trygier, to nie chyta. Mi się wydaje, że to każdy worek się osobno rozsypuje i tylko jeden na... Nie mogą być na przykład 3 na raz, tylko jeden. A one się jeszcze powoli opróżniają, tak więc ja tutaj jeszcze trochę poczekam. Dobra, nie będę przeciągał tego odcinka, bo tutaj postoję sobie, że się tak wyrażę, zanim to się tutaj opchnie, bo widzę, co tu się zaczyna dziać. Tak więc ja się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę łapkę w górę i oczywiście co? Zapraszam się. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym tak naprawdę jeszcze nie wiem. A w ogóle możecie napisać, co można by w tym momencie zrobić, co powinienem robić, nie? Zimową porą, nie? Oczywiście zarabiać, ale co? Bo jest kilka opcji. Na razie.